Brrr, ale tu jest zimno. Co jest? Smileslow Team? Jak to wygląda? Wow, szalik? Ale długi. Naprawdę solidny. Czapka, jaka mięciutka. Wow, ej, dobrze mi siedzi. Nawet te rękawiczki tutaj były. Ale dopasowane, jeszcze minka uśmiechnięta. Może być. Nawet skarpetki. Przymierzmy, zobaczmy. Bum! Całkiem wygodne. Ile minek tutaj jeszcze jest?
Zestaw zimowy Smileslowa dostępny na sklepie smileslow.pl, także pospiesz się.
Nie dam rady, nie wytrzymam, nie dam rady, widzowie, to koniec. Ja odchodzę. Wioska, ktoś, nie wiem, czy oglądaliście poprzedni filmik, ale ktoś walnął wielką bombę na moją Smilelandię. W sensie rakieta, ona wybuchła, rozwaliła mi połowę wioski, no prawie całą w zasadzie, no sami widzicie, jest tu wielka dziura. Tutaj mieliśmy domy, kwiatki, tęcza, Smilelandia, domy, no patrzcie mój dom, co z mojego domu jest, widzicie? Połowa, tylko ściany zostały. Dom Patrycji, to wszystko zostało rozwalone, nawet posągi od dołu zostały rozwalone. Smilelandia została prawie całkowicie rozwalona. Ja ją budowałem ponad pół roku, 6 miesięcy, codziennie, po kilkanaście godzin pracy, ciężkiej pracy. Ja budowałem ją cały czas tymi moimi rękami. <laughs> No w sensie budowałem, jestem smutny, no. I ktoś ją rozwalił. Ale, słuchajcie, najważniejsze. Nie wiem, kto to zrobił. Nie wiem, kto to zrobił, nie wiem, kto walnął rakietę. Nie wiem. Pytałem się Alka, Sepka, Patty, Villager, wszystkich. Nikt nie wie, kto to zrobił. Nie wiemy. Może wy wiecie, napiszcie w komentarzu, kto to by mógł zrobić. My nie wiemy, nie wiem. Ktoś się włamał, rozwalił nam wioskę, puścił rakietę, nie wiem. No ręce mi opadają, bo co ja mam to znowu budować pół roku? Przecież ja nie będę tego budował tyle, wy nie będziecie tyle czekać. Ja jestem smutny, no. Nie dam rady, no. Patrzcie, no cała wioska, jak ona wygląda, no jest rozwalona, widzowie. Poważnie, nie damy rady, to ja już się podaję, ja idę stąd. Idę stąd, nie dam rady.
Smileslow, co tu się stało?
Patrycja? Patrycja?
Co tu się stało? Ja się pytam, co jest z naszą nową wioską? Jak to? Co jest grane? Mowę mi odjęło, nie wiem, co mam powiedzieć!
Patrycja,
Kto to zrobił? Ty to zrobiłeś znowu sobie jakieś trolle robiłeś, coś sobie tutaj postawiłeś i co, tak wybuchło? Czy kto to zrobił?
ja tego nie zrobiłem. Pytałem się ciebie wczoraj, a ty też mi powiedziałeś, że nie.
Ale ja nie wiedziałam, że to takie duże jest.
Patrycja! Patrycja,
To mnie przeraża.
ktoś nam rozwalił wioskę i nie wiemy kto. Rozumiecie, my mamy Sylwestra, jest nowy rok. Sepka nie ma, ciebie też nie było.
No to fantastyczny początek roku.
Patrycja... A właśnie, ej Patrycja, z jakiego ty komputera wbiłaś? Przecież tu koło mnie ciebie nie ma.
A ty przyszłaś z jakiegoś kompa innego sprawdzić wioskę?
No.
Aha, a z jakiego kompa ty jesteś? Z jakiego kompa? Od siebie, czy z laptopa, czy z czego?
Laptopa.
Aha, z laptopa. Okej, dziwne. No, nieważne, ale w każdym razie nikt z naszej ekipy tego nie zrobił, bo takich pranków sobie nie robimy. Słuchajcie, tego nie da rady cofnąć. Nie da rady tego cofnąć. Nie da rady.
Nie damy rady tego cofnąć? No chyba sobie żartujesz, to musimy to odbudować.
Nie da rady tego odbudować.
Może, nie wiem, widzów wpuścimy na serwer i nam pomogą.
Nie dam... Patrycja! Jak odbudować wioskę, którą budowałem pół roku?
No to będziemy drugie pół roku od... No nie wiem, no nie wiem!
Jak odbudować wioskę? Widzowie, nie wiem, Patrycja mówi, że wy możecie nam pomóc, ale
No widzów wpuścimy, oni nam odbudują, no nie wiem.
wy chcielibyście pomóc nam? Nie wiem, ja nie wiem, czy widzowie by chcieli nam pomóc.
Mój dom!
Ej, dobra, jak chcecie... Patrycja płacze. Patty, nie płacz.
Nasza wioska taka piękna była!
No a też mi smutno, nie wiem, kto to zrobił. Dosłownie nie wiemy, kto zrobił. Ktoś to zrobił, ale my nie wiemy kto. Kto by mógł nam to zrobić?
To opowiedz mi jeszcze raz, jak to wyglądało od początku.
No rakieta przyleciała, walnęła, ktoś postawił rakietę, ktoś zaprogramował rakietę, ktoś postawił bombę, ona wybuchła i bum, wioski nie ma. No.
Aha, a dobra, a poczekaj, a kto się interesuje takimi rzeczami wśród naszych znajomych? No Alex, Sebek, ja nie wiem, nie wiem.
Nie wiem, kto się by interesował bombami i kto nam zrobił to w nowy rok. Widzowie, słuchajcie, idziemy to sprawdzić.
I kto by testował to na naszej wiosce? Przecież to jest...
Musimy znaleźć tego kogoś, musimy znaleźć tą osobę, która nam to by mogła zrobić, ale kto by miał takie moce, kto by miał taką wielką rakietę, przecież takich rakiet w Minecrafcie nie ma. Widzowie, kliknijcie łapeczkę w górę, kto nam pomoże. Szukamy wszyscy tą osobę. Kto jest z nami, to klika łapeczkę. Pokażcie, że jesteście z nami.
Ej, tam nawet częściowo napisu już nie widać?
Pokażcie swoje skarpetki.
Nie. <laughs>
<laughs> Ej, słuchajcie, kliknijcie subskrypcję. Kto jest z nami? Kto jest, czekajcie, jest. Kto jest z nami, to klika subskrypcję. Widzowie, zostawcie subskrypcję, czekaj. Zostawcie subskrypcję. Co jest, co tu jest na subskrypcji? Zostawcie subika jednego. Kto jest z nami, kto jest w moim teamie, to klika subika i łapeczkę w górę. Jestem ciekawy, ile osób nam chce pomóc. I napiszcie w komentarzu, kto by chciał nam pomóc odbudować Smilelandię. Jestem ciekawy, może wpuścimy was. Dam wam specjalny bilet na kartce, takiej kartce. No to tutaj akurat są naklejki. Dam wam specjalny bilet, wręczę wam bilet specjalny, żebyście weszli do Smilelandii, a jakbyście chcieli. Tylko zostawcie łapeczkę subika, kto by chciał. Okej, Patrycja, szukamy kogoś, kto by nam mógł to zrobić.
Ej, uważaj, uważaj, ktoś tu przyszedł.
Kto przyszedł? A! Co jest? A! Co jest grane? A! Zostaw mnie, ty diable! Ej, a to tylko wilk jakiś.
Uważaj, on atakuje nas.
Ej, to wilk. A zostaw ty, to wilk? Nie, wilk by tego nie zrobił. Dobra, się przestraszyłem.
No wilk jo, rakietą by leciał.
Ej, kto by mógł postawić wilka? Przecież wilków na Smilelandii nie ma.
Ej, ale wilków na Smilelandii nie ma. Patrycja. To jest dziwne.
No.
Wilki, rakieta, to już coś mi tu śmierdzi.
Ej, on się tu skądś pojawił właśnie.
Wypadł ty wilku, wypadł ty wilku, rozwalę cię! Rozwaliłem go. A, zniknął. Ej, słuchajcie, kto by mógł postawić wilki? Kto ma w ogóle takie moce i o co tu chodzi? Kto by mógł nam rozwalić wioskę i takie zrobić rzeczy? Ja w to nie wierzę, naprawdę, nie? Ja tu zwołam całą ekipę zaraz, nie? Zwołam tutaj Sebka, na kamerkę zwołam ich, zobaczycie twarze. Na kamerkę zwołam wszystkich. Patty, Sebka, zrobię zwołanie, nie? Zrobię zwołanie ekipy. Nagramy kolejny odcinek, jak zwołam całą ekipę, nie? Żeby to zobaczyła, nie? Cała ekipa to zobaczyła, nie? Wezmę normalnie całą ekipę, nie?
Wszystko tu jest rozwalone, po prostu w szoku jestem, jak to wygląda. Masakra.
No, właśnie, masakra. I teraz patrzcie, nie ma nic, nawet tutaj wejścia, widzicie, to była wejście na Smilelandię. Smilelandia, napis został uszkodzony, wszystko zostało prawie rozwalone. Tu jest wielki...
Ej, patrz, kolejny przyszedł jakiś.
Co jest? Jakieś tu wilki o, spadł.
Skąd one się tu biorą?
Rozwalił. Ej, dobra, zobaczcie, jest wielka jedna dziura, domki jakieś niektóre zostały. O co tu chodzi? W ogóle nie wiem, restauracja, tu została wielka dziura, tutaj miałem wiele domów na Smilelandii, jest to wielka, duża dziura. Widzicie tą dziurę? Tylko Patrycja, uważaj, nie spadnij. Dobra, przejdźmy do domu tam.
No, staram się.
Chodźmy zobaczyć dookoła wioski, poszukajmy jakichś śladów, poszukajmy jakichś tropów. Kto by mógł to zrobić?
A skąd ta rakieta leciała? Ty widziałeś ją?
Stamtąd leciała, podejdźmy tam, tam.
No to chodźmy tam zobaczyć.
Okej, idziemy z Patrycją, szukamy, później wezwę całą ekipę. Słuchajcie, nagram taki filmik, jak wzywam całą ekipę. Alka, Sebka, Patrycję, Villagera, wszystkich i tutaj staniemy, tutaj staniemy.
Ej, co to jest?
Tu staniemy, tu staniemy i wezwę wszystkich. Wszystkich i będzie zwołanie ekipy. Następny film taki będzie. A co Patrycja? Co Patrycja?
Chodź tu, tutaj są jakieś ślady.
O, są ślady. O, mamy trop pierwszy, ślady. Ale nie, one były wcześniej, przed świętami. Nie. No bo to były ślady tego Grincha.
Aha, już myślałam. A może to Grinch zrobił?
Nie, to nie, to nie, on nie, już go dawno pokazał.
Grinch już poszedł, już jest po świętach chyba, co?
Nie, on już nie ma świąt, nie ma świąt, nie. To słuchajcie, to nie mógł być żaden Grinch, potwór, jakaś osoba. Ktoś nowy to musiał być. Ktoś taki, co się zna, ale kto się zna na tym? Kto umiałby takie coś zrobić?
No właśnie, kto umie takie rzeczy robić, obsługiwać i w ogóle?
Kto umiałby zrobić taką rakietę? Kto by umiał tutaj wilków przeprowadzić? Kto to by mógł być? Taki ktoś, kto ma moc, ale kto ma moc?
No właśnie.
Kto takie rzeczy robi? Ja nie wiem. Patrycja, ty się znasz? Ja nie wiem.
No właśnie, ja się kompletnie na tym nie znam, a nawet jeśli bym się znała, to by mi do głowy nie przyszło, żeby to wypróbować na środku wioski.
No. No właśnie, kto by mógł, widzowie, nam to zrobić? Ktoś, kto...
To było celowe zagranie. Ja tak myślę, że to nie było przypadkowo, to było celowo.
Celowe, ktoś to by musiał planować, ktoś to musiał pojawić. Ktoś to musiał tak pojawić. No. Patrzcie, cała dziura, ja! Ale zniszczenia...
No celowo jak nic, na bank.
Zniszczenia są bardzo duże.
Ej, a co tam widać w ogóle pod domem? Tam jest jakaś fajne przejście było.
Zniszczenia są bardzo duże.
No bardzo duże są.
Bardzo duże.
Woda cieknie.
Patrz,
Ale nowy rok mamy.
kto to odbuduje? Przecież ja nie mam tyle siły, żeby odbudować. Ja nie mam tyle siły, widzowie.
Ja też nie mam. Ja w ogóle nie umiem za bardzo budować w Minecrafcie.
A, tu umiesz. Ej, ale serio nie mam siły. Dlatego nie odbuduję, widzowie. To jest zbyt ciężkie, ja tego nie odbuduję. Ja nie dam rady odbudować wioski, co budowałem pół roku.
Gdzie będziemy to robić, nie wiem, 10 lat.
Ja nie dam rady tego odbudować. No, musimy go znaleźć, musimy... Jak ja znajdę tego kolesia, jak ja znajdę go... Normalnie się wkurzę, jak ja znajdę tego gościa, nie? To normalnie tak walnę mu normalnie, nie? Jak go znajdę, kto to zrobił? Nie wiem, czy to chłop, czy dziewczyna, czy... Nie wiem, magik, kto to? Nie wiem. Nie wiem, kto to by mógł zrobić. Patrycja, mów coś.
Kto by mógł nam pomóc w tej sytuacji?
Nie wiem, kto by nam mógł pomóc, no. Krowa!
A nie mamy kamer na wiosce, nie mamy, nie?
Kto to był?
Jeszcze.
Właśnie, nie mamy kamer na wiosce. Nie mamy.
Wtedy byśmy już mieli jakiś trop.
Mogliśmy podłączyć kamery, one by nagrywały, ale kto to wiedział, nie?
No właśnie, byśmy to wszystko zobaczyli.
My, widzowie, nie podłączyliśmy kamer, no. Czekaj, kamerkę zeskuję.
No bo to wszystko jest jeszcze takie świeże, my chcieliśmy tak szybko pokazać widzom wioskę i w ogóle i kamer nie mamy.
Nie mamy, no.
No ale nikt się spodziewał, że takie coś się stanie.
Ej, przeskoczę to? Ej, przeskoczę to, czy nie? Hu, hu, hu! A, nie!
Nie da się tego przeskoczyć, naprawdę.
Jaki sobie cienias. Jeszcze padłem. Widzicie, jaka to jest głęboka dziura? Nie odbudujemy tego, to nie ma szans. Na odrodzenie.
Gdzie jesteś?
A jestem tutaj, jestem tutaj. A, czekaj, czekaj, idę.
Tak, jestem tutaj. Ciekawe gdzie. W dziurze?
Ej, zatrzymałem się na drugiej końcu. Tu jestem, ale co tam jest? <laughs> Jestem.
Ja cię biorę do siebie.
Tu jestem, Patty, tu jestem. Na drugim końcu się zrespiłem.
Chodź tu do mnie.
Dobra, ej, o, jestem z powrotem. Co ty mi zrobiłaś?
Siema.
Ej, lol, pojawiłem się koło ciebie.
No bo byliśmy tutaj i szliśmy naokoło, mieliśmy naokoło przejść, tak?
Dobra, okej, idziemy dalej. Idziemy dalej, słuchajcie, widzowie. Nie poddajemy się, szukamy tej osoby. Tu są jakieś ślady, nie wiem, czy to ślady by mogły być od psa? Pies?
I kość?
Nie wiem, nie, to jest kość, no. No, idziemy, patrzcie, tutaj też rozwalone
Krowa tego nie zrobiła. Nie. Nie.
nasze posągi.
Nie gadaj.
Jedyny plus tego wszystkiego jest taki, że została tylko moja wieża. Moja wieża przetrwała. Moja wieża jest tutaj jako jedyna, o dziwo jest, ale mój dom niestety już nie. Mój dom, zobaczcie, co się stało z moim domem, widzicie to? Nie no, mój dom to jest tragedia totalna. Ej, ucięło mi całkowicie, tu już się nie da rady mieszkać, nie da rady mieszkać. Widzisz, nie da rady, Patrycja, mieszkać.
No nie da rady, nie da, no.
Nie da rady, totalnie nie da rady, patrzcie, mój dom ucięty został, zostały tylko resztki. Ale jak w tych resztkach mamy to odbudować?
Jak? Tu trzeba uważać, żeby nie spaść.
Konstrukcyjnie to będzie trzeba... No, masakra. Jeszcze tam, nie, no to jest rozwalone.
Nie ma tęczy, nie ma nazwy, nie ma wieży Sebka.
Tyle miesięcy budowania, tyle miesięcy budowania, tyle miesięcy starania się i na marne.
Niestety, no, ja nie wiem. Nie wiem, kto to zrobił.
Przykro mi.
Ale wieża została tylko, jedyna wieża, do której możemy wejść. Czekaj, możemy wejść, tak, możemy wejść. Możemy wejść na wieżę. Chodź, Patty, wejdziemy na wieżę.
Idę.
Wejdziemy na samą górę i zobaczymy to z góry, jak to wygląda. Czekajcie, okej, lecimy szybko. Woohoo! Wspinamy się! Lecimy na górę, okej, jesteśmy na górze. No, do śmiechu trochę nie jest. Nasze ucięte nogi, skiny.
Nie no, to jest jakiś żart. Jak ja patrzę na to z góry, to jeszcze gorzej to wygląda.
Ja, z góry jeszcze gorzej, jeszcze gorzej, jest tragedia, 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 tragedia. Odbudowanie tego... A, dobra, szkoda słów, ale...
A widzisz, jak mój dom wygląda jak przecinek.
Jeszcze jest twój posąg cały, Sebka posąg cały i jeszcze nasze posągi o dziwo są, tylko nóg nie mają. I więc jest jeden plus taki mały.
No właśnie.
Minusem jest to, że nie mamy...
Na szczęście zasięgiem nie sięgnęła.
Wioska villagerów przeżyła o dziwo, wioska villagerów żyje. Chodźmy może do tej...
To będziemy tam mieszkać.
Może do tej wioski villagerów, czekaj, zrobię tego water skilla. Spadam na dół, spadam na dół, lecę, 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 lecę! Woo! Water skill zrobiłem, widziałeś? Widzieliście to? Patrz, <laughs> Patrycja skoczyła, no.
Wow.
Water skilla zrobiłem, pokazałem widzom. Dobra, ej, wioska villagerów przeżyła, to jest dziwne. Wioska villagerów przeżyła, ale czemu? Właśnie, czemu wioska villagerów nie wybuchła, nie?
Co ja słyszałam dziwnego?
Ej, co może być z wioską villagerów powiązane? Kto mieszka w wiosce villagerów? Villagerowie?
Przeszukajmy, zapytajmy.
Ej, villagerowie, villagerowie, golemi i kto jeszcze może do villagerów należeć?
Villager!
Widzowie, napiszcie w komentarzu, może wy wiecie. Kto jeszcze może mieszkać w wiosce villagerów? Dobra, tutaj nikogo nie ma. Właśnie, gdzie są villagerowie? Dziwne to jest też sprawa. Dlaczego tutaj nie ma villagerów? Villagerowie jesteście tutaj? Nie ma nikogo. Ej, w ogóle coś zamarzło, zrobił się lód. A no ja, zimę mamy teraz. Ale dobra, teraz tak, jest lód, bo zamarzło, ale nie ma żadnych villagerów, to jest dziwne, dlaczego villagerów żadnych nie ma? Kto porwał villagerów?
Oni zawsze są, a nagle zniknęli, ich nie ma, to jest dziwne.
Właśnie, villagerowie zawsze są i
Może chowają się w jakimś domu, bo zimno im czy coś.
nagle ich nie ma, ale dlaczego ich nie ma, nie?
No właśnie, to jest podejrzane.
Dobra, idziemy dalej, idziemy teraz... Idziemy zobaczyć jeszcze tył tego. Podejdźmy od tyłu naszych tego skinów, tylko uważaj, żeby nie spadnąć, nie? Dobra, podejdźmy, musimy znaleźć jakikolwiek trop i dowiedzieć się, kto to zrobił.
Tak.
I teraz co będzie dalej ze Smilelandią? To jest pytanie. Widzowie, co będzie dalej ze Smilelandią?
No właśnie, widzowie, co dalej?
Co zrobimy z nową wioską? Nie wiem. Nie wiem.
Dopiero nowa już zniszczona.
No nie wiem, nie wiem. Idziemy dalej, czekaj, skaczmy tutaj. Water skill. Uuuu! A, o nie, dostałem, nie zrobiłem. Dobra, idziemy teraz do góry. Czekajcie, musimy wejść na górę samą. Tutaj rakieta startowała, która rozwaliła Smilelandię całą, nie? O, tutaj ona się pojawiła, czekaj, pokażę wam.
Tak.
Tutaj ona się zrobiła, czekaj, czekaj, pójdę sobie teraz do góry, hops, hop, skakuję. Tutaj sobie przejdźmy. Da, i tutaj to było właśnie to pole, widzicie to? Tam zrobiło się ta rakieta, nie wiem, czy oglądaliście poprzedni filmik, ale ona wystartowała, ta bomba i wybuchła, no.
Tutaj?
Dobra, ale od dołu tu nic nie ma. Widzicie coś w ogóle w tych drzewach? Czy coś widzicie, dostrzegacie? Ja nic nie widzę. Ty, Bajca, coś widzisz?
Ja też nic. No nie, bo ja cały czas patrzę.
Widzicie coś? Napiszcie w komentarzu.
Nie, w tych drzewach nic nie ma, nie?
Czekaj. No nic nie ma, poważnie.
Dobra, widzowie, nie wiemy, kto to zrobił. Nie wiemy, nie wiemy. Dobra, może wy wiecie, napiszcie w komentarzu.
Niech widzowie dadzą nam jakiś trop, oni oglądają odcinku, może oni będą wiedzieli.
Napiszcie w komentarzu.
Niech widzowie napiszą.
Wbijajcie na sklep, kto by chciał, słuchajcie, SmileSlow Team, jeszcze szaliki są dostępne. Możecie wejść, zobaczyć sobie Smileslow Team, szaliki dostępne i tak samo nowa kolekcja bluzy Smileslow Team. Jak jesteście w moim teamie, chcecie mnie wesprzeć, no wpadajcie smileslow.pl. Widzimy się jutro, zobaczymy, co będzie jutro. Robi się ciekawie.
I wpadnijcie na mój kanał, hehe.
Co to będzie? I wpadajcie też do Patty. Robimy też u Patty. Patty też nagrywa Minecrafta. Nazywa się Patty S, Patty X. Nagrywa Minecrafta, Robloxa. Widzimy się jutro, Smileslow Team!